W tym odcinku wrócimy do Macedonii Północnej oraz odwiedzimy Bułgarię. Zaczniemy od fascynującego Skopje, a noc spędzimy przy położonym w górach obserwatorium Kokino, gdzie zobaczymy również wschód słońca. Przed granicą będzie jeszcze mały przypał z policją i wjedziemy do Bułgarii, gdzie odkryjemy uroki Sofii. Na koniec odwiedzimy imponującą twierdzę bełogradczycką i skierujemy się ku Serbii.
No, ale ściema, powiedział, że to Aleksander Wielki, a to Filip drugi.
Dzień dobry! Nie! Witam, znajdujemy się właśnie pod pomnikiem Filipa drugiego Macedońskiego, znanego jako Filip drugi Macedoński.
Z czego jest znany?
Z tego, że był Filipem drugim Macedońskim.
No, z czego jest znany?
Ale nieważne. Przechodząc dalej.
Filip drugi jest znany z tego, że jest ojcem Aleksandra. To głównie to.
No. E, I tu jest tak ładnie generalnie wokół nas i tu są jakieś muzea, ale tu nic nie będziemy opowiadać, bo tu muzea to tam...
My i tu, my i tu, my.
No, faktycznie ładnie dookoła nas.
Jak ktoś chce... Jak ktoś chce usłyszeć o muzeach, to może sobie do nich pójść.
To jeszcze trzeba przyjechać.
Ale polecamy jak na razie.
Dobra, idziemy tam?
Nie, idziemy... Tak. Dzień dobry, jesteśmy na Placu Macedońskim w Skopje, stolicy Macedonii. To jest y, pomnik Aleksandra Wielkiego, który jest takim tutaj y, symbolem tożsamości narodowej i dumy Macedończyków, ale jest troszkę kontrowersyjny, bo Grecy się nie zgadzają, y, żeby on tu był trochę, bo Grecy uważają, że on był ich. Ale to, to powiedzmy nieważne. W każdym razie jest tu pięknie. Z nami jest taki kamienny most, który uważa się, że ma około sześćset lat, czyli jest jedną z najstarszych budowli w tym mieście.
Mostu nie widać. Stary bazarek, proszę państwa. Dave, masz coś do, doda- do, do dodania?
Tak, jest to jeden z najstarszych i największych dalej działających, tętniących życiem bazarów na Bałkanach i zbudowany został około dwunastego wieku. Bardzo tu ładnie.
Dave zapomniał sprawdzić tekstu. Well, e, tego zamku w ogóle nie widać, będziesz na czarnym tle.
To mamy tutaj twierdzę Skopje. Może być ją słabo widać, bo jest ciemno, a ich chyba nie stać na prąd, żeby podświetlić dosyć znaczący tutaj punkt, y, atrakcję turystyczną w swoim mieście.
Wow! Widać.
Ale nieważne, zostało zbudowane w szóstym wieku, obecnie jest trochę zniszczone, ale można tam wejść, jeżeli jest się w ciągu dnia, a nie w ciągu nocy jak my. Y, oprócz tego zbieramy fajne pamiątki, na przykład rejestracja z Skopje leżała, czemu nie wziąć.
Ktoś potem będzie szukał, to by napisał do mnie na Facebooku, jak znajdzie się właściciel rejestracji. Znajdujemy się dalej w Skopje. Tu znajduje się koń, żywy, w parku, w całym centrum miasta. Oprócz tego, co można powiedzieć o Skopje, jest to miejsce narodzenia Matki Teresy. Bardzo znana i kochana osoba.
A nie Kalkuta?
Co nie, ona w Kalkucie jakby żyła przez całe swoje życie i tam umarła. Ale ona została urodzona w Skopje, ochrzczona w Prysztinie i potem całe życie spędziła w Indiach. W Kalkucie. Co jeszcze można ciekawego powiedzieć, bo chyba tam nie pojedziemy. To jest wokół tego miasta były akwedukty o długości pięćdziesiąt kilometrów, całkiem sporo. I tam są jeszcze takie pozostałości, ale to chyba już nie pojedziemy. Także jak ktoś będzie, to polecam. Chyba. Tak mi się wydaje.
Zając! Zając!
Goń... Urna.
Nie! Zgubimy go!
Robię slalom!
Skurwysyn zając nie może zejść z drogi!
Aj.
Oj, zlazł.
O, jaki słodziak!
Nie widać zupełnie chyba.
Ale to jest nasz obiad w każdym razie.
Jaki wielki!
Tak, widzimy się.
O!
Wraca!
Wraca!
To Nie no, nie stresujcie królika,
Masz więcej światła, mordko.
No, próbujemy nie, ale stoi na drodze!
zająca.
Ale biega. Zając.
Bye bye!
No, bajo!
Pa!
Super sprawa.
Dzień dobry, proszę Państwa.
Witam.
Dzień dobry!
Też chcę być na nagranku.
Dzień dobry. I tu.
Siema.
Jesteśmy ogółem na
Kokino.
i jest niesamowity widok.
Trochę ciemno?
Jeju.
To jest, jak się to nazywało? A obserwatorium.
Obserwatorium.
Tak. Coś tu się nagrywa? A bo ja wziąłem...
Dobry. Poranny hiking.
Siemano.
Kurwa, mucha na obiektywie.
Czwarta czterdzieści?
No, nieco po.
No.
Tak wygląda ekipa. To jest ta połowa opatulona w mój staw. To jest ta połowa, która jeszcze bardziej wyziębnięta. W śpiworach w sumie. To idealnie się podzielili. Jest zupełnie jasno. A wschodu jeszcze nie było. Nie ma efektu E, nie ma efektu tego pomarańczowego nieba.
No troszkę jest.
No troszkę jest faktycznie, a tylko tam na, jak najbardziej na wschodzie. Tutaj kurna jakby już dzień był dawno temu. A wschodu jeszcze nie było.
Jesteśmy na Kokino i patrzymy właśnie na wschód słońca.
Jak wychodzi?
No i kurde, złapie nas. Hejo!
Hejo. Dzień dobry. Hola. ¿Cómo estás?
Dzień dobry. Jesteśmy na Kokino Obserwatorium już rano. Yy, tutaj widać taki tron wykuty w skale. Służyło to dlatego, że tutaj ci mieszkańcy tych terenów e, odbywali taki rytuał, który łączył Boga Słońca z lokalnym jakimś władcą, który był przedstawicielem tego Boga. I dlatego tutaj był tron i na ten tron padało światło z tamtego miejsca. W sensie nie za bardzo widać którego, ale no tak jakoś chyba tu. I to są takie specjalne nacięcia niby, że oni to nacięli, ci mieszkańcy, jakoś około dziewiętnastego wieku przed naszą erą. I <clears throat> ostatniego dnia lipca jest właśnie, y, słońce znajduje się w tamtym miejscu, księżyc w innym miejscu i to właśnie tego dnia odbywał się ten rytuał. No i oprócz tego e, oni dzięki swoim obserwacjom słońca i księżyca i tak dalej byli w stanie ułożyć sobie kalendarz, który co opierał się jakby na dziewiętnastu latach, bo co tyle słońce się pojawiało w takiej samej pozycji, a księżyc znaczy się. <laughs> I oni tutaj, to miejsce generalnie zostało odkryte dopiero w dwudziestym pierwszym wieku. Wcześniej jakoś nikt za bardzo się nie skapnął, że tutaj ktoś zbudował obserwatorium i dopiero, <laughs> i dopiero teraz, no tak niedawno. I jeszcze podobno NASA twierdzi, że jest to jedno z czterech najważniejszych y, obserwatoriów ludzkości. On się mnie spytał, ile chcę zapłacić. Ja sobie myślę, no kuźwa, mam banknot na pięćdziesiąt, nie wiem, czy macie jakieś banknoty w euro.
Nie, już nic.
No właśnie. No to mówię, pięćdziesiąt jest ok? Ok. Czyli on mówi coś tam, że okej, Dawid, y, document dwieście pięćdziesiąt euro. Ja taki, co kuźwa? dwieście pięćdziesiąt euro to przecież
No dobra, ale trzydzieści, trzydzieści kilometrów na godzinę przekroczyłeś prędkość.
Jechałem, powiedział, że jechałem sześćdziesiąt dwa.
No to, to cztery, no to no, czytałam na necie, że ponad sto pięćdziesiąt euro.
No dobra, no ja przecież nie kłóciłbym się z nim, nie?
No dwieście pięćdziesiąt to jest ponad sto pięćdziesiąt.
No.
Wow.
No.
No nie.
No.
No. Taka...
No, ale... A, <laughs> ty to nagrywasz. No i on mówi, że no... Nie, ale będzie ten. Y, y, się pyta, czy kert, czy cash, ja mówię, no, kert, tylko ja y, muszę więcej pieniędzy, bo nie, nie mam tyle. To muszę więcej zdobyć. No, okej, żebym tu podszedł, coś tam, good boy.
Dawid, come here.
No.
Ko- ciągle mówił, come here.
Here, come here, you're a good boy.
No. I no i tam mówi, I write document two hundred fifty euros or coś tam, coś tam. E, or, or cash and no document. I tak przekreślił to dwieście pięćdziesiąt. I tam.
No.
A, okej, I understand, I understand. E, I on coś tam, że, że ile tam, nie? Ja mówię, fifty euro is okay? On się pomyślał, jest okay. Okej. Poszedłem, <laughs> wziąłem.
Ach, jak przyjemnie.
Pięć razy mniej, więc...
No.
Proszę Państwa, to jest bazar.
Katedra Świętego Józefa, w której o dziewiątej rano w niedzielę jest msza po polsku. I tutaj takie jeszcze archeologiczne wejście do czegoś. Mamy tutaj posąg Świętej Sofii, czyli patronki tego miasta, bo jesteśmy w Sofii, czyli stolicy Bułgarii. I Sofia pochodzi od greckiego słowa mądrość.
Boom! Parkour! Parkour!
Parkour. Kościół Świętej Niedzieli, w którym w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym był zamach terrorystyczny na króla Borysa trzeciego, gdzie zginęło wiele niewinnych cywili, cywilów. I taki bardzo ładny jest. To jest prawosławny. Kościół Sveti Georgi Rotunda, zbudowany przez Rzymian w czwartym wieku, jest y, na-, ja-, najstarszym budynkiem w całej Sofii i jest bardzo ciekawy, również prawosławny, przynajmniej obecnie, bo kiedyś chyba nie był. Zgromadzenie Narodowe, czyli władza ustawodawcza w Bułgarii, składa się z dwustu czterdziestu członków wybieranych na okres czterech lat.
This is so cool! This is so cool! Kurwa, kamulce. Ten akurat najmniej fajny, ale... A, tam jakieś części słupów. Coś z napisem.
Dobra, idziemy.
Kamulce.
Zbudowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku Teatr Narodowy imienia najwybitniejszego poety i dramaturga Bułgarii Iwana Wazowa. Pomnik y, cara Wyzwoliciela, czyli na cześć Aleksandra drugiego, który wyzwolił Bułgar- Bułgarię z spod władzy osmańskiej po, po wojnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Na koniu, bo tak lubią. Katedra Aleksandra Newskiego, której budowa została ukończona w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, jest na cześć Aleksandra Newskiego, który to był rosyjskim księciem, który to bronił Europy przed najazdami Mongołów, przynajmniej wschodniej Europy, w trzynastym wieku. I Bułgarczycy go polubili dzięki temu i zbudowali mu taką prawosławną katedrę, która jest całkiem ładna. Już chyba ostatni kościół, czyli pochodzący z szóstego wieku w stylu bizantyjskim kościół Świętej Sofii, czyli patronki tego miasta, od której pochodzi nazwa tego miasta. Ciekawy. I tu jeszcze posąg lwa. Pomnik y, cara Samuila, który był carem pierwszego Imperium Bułgarskiego na przełomie dziesiątego i jedenastego wieku i się bił bardzo dużo z Imperium Bizanc- Bizantyjskim. Z tego słynął. I ma bardzo ładne oczy. Mamy jeszcze samego Iwana Wazowa, którego imieniem został nazwany ten teatr wcześniej. Taki poeta.
Biegniemy do auta, bo mało czasu zostało.
Yeah!
Hello!
Dobra, to...
Imagine, że tam jest woda i sobie skaczecie. <laughs>
Ej, to było totalny koks, ale nie.
Powiesz to? Powiesz to? Jeszcze nie.
Wow!
Nie no, epicko miało być.
Sko.
Epicko!
Bo ja muszę tutaj.
Lecisz.
Stykam jak najwięcej po prostu.
O, dobra, nie, dość.
Dave?
Moje włosy!
No. Jesteśmy na twierdzy Bełogradczyk i wieje przepotężnie, dlatego nie wstaję, dla bezpieczeństwa. E, no. Jest to niesamowite miejsce, które zostało zaczęte, zostało zaczęte być wykorzystywane przez Rzymian jako warownia, bo było to bardzo ciężko dostępne, trudno dostępne. I te y, różne tutaj <clears throat> kamienie, każdy ma swoją nazwę, każdy ma swoją legendę. Jest tutaj pełno, ciągną się na trzydzieści kilometrów. I to miejsce jest y, <clears throat> no, miejscem światowego dziedzictwa UNESCO. I ostatni konflikt, y, kiedy został użyte, był w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku z Serbią. Y, I generalnie no, jest tu po prostu niesamowicie. Epicko!
Hello!
Troszkę GoPro nawaliło, ale schodzimy stąd i zaczął padać deszcz i nadciąga potężna burza.
Idealnie wejdziemy do auta nagrywać.
I tak.
Ilunie.
Także, także idziemy
Biegniemy.
tam o, o coś błyska chyba.
Mnie dupa boli, to nie biega.